Wam muszę powiedzieć, to co było dla mnie wielkim wyzwaniem. Teraz już wam mogę powiedzieć, mamy całą ekipę, mamy praktycznie cały wyjazd zaplanowany. To w tym roku wybieramy się.
I'm not here for you to blow your one and only chance. I'm not here to waste my time on yet another bad romance. Now I got hopes for us tonight, for this here thing to turn out right. So from the start, let's
Ja może powyrzucała na później te kasety.
Kolejny dzień. Kolejny dzień, przygody Krecika, Ramajana,
Do wyrzucenia. Ja myślę, że...
Aladyny,
O kur...
Aladyn i Król Złodziei, mój ulubiony.
Ale to co do wyrzucenia?
I Ring!
Puchatek.
The Ring! The Ring.
Kubuś Puchatek. A tu moje nagrywane.
Wszystko, co ma jakąś wartość, to zostaw.
Łowcy umysłów, życie domowe, telewizja.
Ja bym to wszystko zostawiła.
Ja to...
Są też tam chyba jakieś gry i książki.
No to trzeba to niech tu przyniesie, bo my przebralibyśmy. O, tu są.
Quo Vadis.
O, popatrz się. Ale to Mickey Mouse to tu będzie do wyrzucenia pojemnik. Na co to tu jest?
Takie naklejki z Mściciel z Jean-Claude Van Damme.
To będzie do spalenia.
Naklejka z
To do spalenia jest.
tego. O! Księżniczka Łabędzi.
Czekaj.
No, oglądałam.
<laughs>
Wymieniałam się z koleżanką Anią. Ona miała pierwszą część, ja miałam drugą i trzecią chyba.
Ale jakie to jest ciężkie. No wiecie, że ja to wczoraj...
To były takie angielskie piosenki.
To wszystko jest jakaś wartość.
Anyway, na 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 na. Anyway, to takie angielskie.
O, no, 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 takie angielskie.
Kasety te osobno
Tom i
To
mogę.
Jerry.
nagrywane są.
Stachurski, kolekcja, złota kolekcja.
Ja to halo, to pasuje do tamtych dać.
No to na pewno jest coś warte.
A gdzie to jest w ogóle tamto?
Złota kolekcja.
A tu piękna i bestia.
Piękna bestia, Królik Bugs. Ja pierniczę, Królik Bugs to był miliony razy.
Enrique.
No mój, Enrique to jest mój, tam Aqua to są moje wszystkie.
Bella Italia.
A to, ale gdzieśmy tam tę kasetę dali? Do piwnicy?
Wojciech Gąsowski.
To pasuje to, wiesz, do piwnicy dać.
Tyle kaset.
Do tamtych.
Abba jeszcze jakaś.
Dalmatyńczyki. Oj, dzwonnik z Notre Dame. Byliśmy na tym w kinie.
I to kupiliśmy to.
Byliśmy na tym w kinie na dzwonniku.
Czekaj, to powiecie.
A, bo to są już każda inna, nie?
Calineczka.
Różne są.
Tu jest jeszcze Budka Suflera Greatest Hits.
Te calinę to tu może kilka. No to ja bym to wyrzuciła.
Weź! Tam są reklamy na pewno.
Tu się nic nie, bo to jest nagrywane.
Z lat.
No, no na pewno.
Przez siebie.
No i tam są reklamy.
Z telewizji.
Nie ma reklam z telewizji? No.
Bo były pauzy robione.
Pewnie. Widzisz, ile tego było?
U nas nie było wideo.
To było i było.
To jakieś niemieckie porno może.
Jedno tak, tak,
Coś ty. A ty czytałaś tę książkę?
może. Austriackie.
Austriackie jakieś kuźwa.
Zaczęłaś książkę czytać?
Nie, kiedy?
Taki ciernistych krzew.
No na pewno Jana Pawła, kogo innego. Nie ma innego.
Tak.
Który rok?
JP2 na 100%.
Nie wiem.
Uśmiech Monalizy, teledyski.
O, to są teledyski z MTV!
Nigdy w życiu.
Ktoś to nagrywał nam, mamo.
No ja.
No ty z MTV nagrywałeś, jak żeśmy MTV nie miały?
No to ktoś to nagrywa.
Starsza pani musi zniknąć.
Ktoś to nagrywał. Od kogo żeśmy to mieli?
Teledyski Wawa. Wiedzieć.
Mucha! Na tym była mucha.
Mhm.
Pamiętam.
No.
Na tym była mucha.
Shrek pierwszy.
Mhm.
Moje wielkie greckie wesele.
Moglibyśmy wypożyczalnię otworzyć.
Te są oryginalne.
Alicja w Krainie Czarów. Musiałabyś wypożyczać razem z magnetowidem.
O, to było beznadziejne. To było takie beznadziejne, ta Alicja.
Czekaj, czekaj.
Nie lubiłam tego.
Łowcy umysłów.
Ja też Alicji do tej pory nie.
Teledyski.
Nowe przygody Sylwestra Smita. To nie jest nasza.
Żołnierze Kosmosu 2.
To jest Ani.
Mhm, to zajebiste.
Nupagadi.
I trzeba naprawić odtwarzacz i...
Nupagadi. Wszystkie przygody.
No odtwarzacz, ale też tam gdzieś był.
Jeszcze wtedy palił papierosy, bo teraz już nie pali.
Pogrzeb Ojca Świętego, fragmenty pielgrzymek. To też jest...
Tu jest zabawa z Kubusiem Puchatkiem, to było beznadziejne. Tu jest osada, Piotrek.
No to
To jest osada, dobre było.
Osada.
Quo Vadis.
I Pocahontas, też tyranę. Od rana do południa oglądałam i potem czas był na przesuwanie i po południu drugi raz. A to nie wiem, to też jest nie nasze. To też jest nie nasze.
Jak ktoś wie, kogo to jest, niech się zgłosi.
<laughs> To są te beznadziejne z Austrii.
czekaj, wytrzemy to. To nie wycieramy.
W krainie skrzatów. Quiz historyczny, proszę, jakież ambitne tutaj były rzeczy. Dzieci się uczyły. Piątki i szóstki. O, z tej strony był taki, a z tej strony był taki.
Prawda, ale to... A to? Wyrzucić to?
Dwustronne puzzle. Kto to wyrzucił?
To wyrzucić, nie ma takie...
To było tak.
A taki tu mapnik.
To była moja okładka do książek.
No to to jest to do wyrzucenia.
Okładka do książek góralska.
Jachimczak, 1978 rok. Jachimczak B, klasa szósta.
Ty, a tu jest, pamiętasz to?
O Jezu!
Dla Magdaleny klasa trzecia. Czyli zostało
Bo ja se tu napisałam. Przepisałam sobie.
78, 17 zł cena.
Przepisałam sobie.
A tu?
Nakład
Jak ja tego nienawidziłam składać.
Wyrzucenia.
70,
Jak ja tego nienawidziłam.
Ty patrz, jaki kalendarz.
50 lat.
Zostaje.
53.
2007.
To do wyrzucenia.
Mhm.
Ale to pamiętasz to?
Ty o Salawie to jest, Salawa to jest ta, co u Beatki jest święto.
Mhm.
No to świętości.
Mhm. Świętościów to było.
Nie no, tych świętości to może by zostawił. No to jest całe o papieżu.
Viva nasz ojciec.
Bądź bezpieczny na drodze.
Dobra.
Moje.
Justynie daj może.
Pokaż na początku dedykację.
Wychowawczyni Grażyna Pogorzelska-Kluska.
Ślubowania.
Ty, patrz jaki gwizdek.
Pogorzelczyk. Bodzanów 96. No to musi być twoje.
To moje.
A tu, ty, tu kaseta jest mała księżniczka.
Z okazji ślubowania. Zostawić ci?
Mhm.
Zostawić.
Mała księżniczka do wyrzucenia.
Nie no, rysowanki. Patrz.
A wejrzę to.
Patrz.
Ty, a to?
Patrz, drzewa. Mhm. Patrz, jakie drzewa.
A to masz takie karteczki do naklejenia.
Widzisz to, Piotrek, jakie drzewa były rysowane?
Mhm.
Dobra.
Twoje?
Czyż to?
Ty takie rysowałaś?
Oczywiście, że nie.
Oczywiście, że nie.
A to jest moje ten. Z dedykacją. Od mojej chrzestnej.
Ty to Magda weź to.
Z pierwszych urodzin.
O nie.
Te świętości. A to jest takie coś. No to to jest do wyrzucenia. To jest do zostawienia.
Ja to miałam w pokoju. Już ujebane
Wyczyć?
No trzeba
takie rzeczy.
Wyczyj to.
umyć.
A to z Lichenia przywiozłam.
To zostaw to też.
Kupiłam w sanktuarium w Licheniu, jak byliśmy.
Ty.
No dobrze bawimy, nie?
Enrique, to jest moje.
Czekaj.
Mr. President.
Nie na dywan, kurwa.
To jest moje.
Czekaj, to może na...
Mówiłam, że jest Natalia Oreiro.
Który to rok? G do mysz.
Zbuntowany anioł.
Abonament był i oni mi to przybyli.
A nawet nie...
Trwa hicior nad hiciory. Gutenberga encyklopedia.
To tu wkładasz do tego, tak?
Tak. Nie wiem, coś pod spodem dawać?
Czekaj, takie znaczki masz.
Wiem, że dużo z was miało takie.
Że nikt nie mówi, że nikt nie mył w ręce.
Łapka w górę.
Magda, Belgia.
Ja!
Jak to wkładamy?
Nie było komputera i potrzebna była taka encyklopedia,
Tak? Czy tak wejdą dwie?
No, to jest
słuchajcie.
Może nie przecieraj tego szmatą, nie przecieraj szmatą, nie przecieraj szmatą.
materiale, materiał. Tak, bo to jest suche, ale to jest ukurzone. Ale A, B, C, D to jest 1, 2, 3 tomy.
Tom 23. Kongo do Mołotow.
Ja tego nie wyrzucam, halo.
Będziesz mieć miejsce, to sobie ułożysz taki.
No.
Kongo do Mołotow. No wygląda super.
No raczej to nie ułożę.
I ja z tego korzystałam. Ja dzisiaj wyglądam tak. Tak, tylko na chwilę przybyłam, żeby wam się pokazać, bo dzisiaj po prostu wielkie, wielkie czyszczenie strychu. Oczywiście nie wszystko na raz, bo byśmy się rozwalili. Tam stała choinka, choinki już nie ma. Wpadł zamiokulkas, a ja jestem w takim właśnie, takim anturażu na co dzień. Bluza, włosy spięte i latamy tam i z powrotem na strych. <laughs> Tak wygląda obraz. Sypie śnieg. Jakaś śnieżyca. Jakiś pies leci. Skąd on się tu wziął? Więc cóż mogę powiedzieć? Trochę zrobiliśmy już w porządku. Oczywiście zapraszam Was na kolejne vlogi z kolejnym sprzątaniem. Widzieliście, co tam znaleźliśmy. Znaleźliśmy encyklopedię Gutenberga, znaleźliśmy masę kaset magnetofonowych, kaset wideo. Zrobiliśmy taki wstępną Wstępne rozeznanie i wstępne poukładanie w pokoju obok, w tym naszym ala salonie, w tym pokoju co stoi bieżnia. Mniej więcej rozeznaliśmy i rozstawiliśmy rzeczy w taki sposób, żeby było do nich dojście, w taki sposób, żeby stare rzeczy były na samym dole i było jak najwięcej miejsca na pierdoły, bo ten pokój będzie robił u nas za przechowalnię, za taki magazynek na ciuchy, na wszystko, co się znajdowało właśnie na strychu i powoli znosimy wszystko na dół, więc właśnie tej choinki ja nie wynosiłam na strych, tylko do tego pokoju obok. No, dzisiaj taki, można powiedzieć, produktywny dzień, bardzo produktywny dzień. No i do przodu. Przyszły nowe ciuszki na mierzenie C&A. Wiecie, że w C&A, ja zawsze o tym mówię, że w C&A są najlepsze bluzy. I po prostu taki piękny kolor, super milutkie, super mięciutkie. A jeśli chodzi o bluzy, to tylko i wyłącznie muszą być bawełniane. Musi być jakiś skład bawełniany, wtedy one są naprawdę miłe, więc jest taka niebieska, jest taka melanżowa, ona tu ma taki twist, więc więcej zobaczycie oczywiście na kanale głównym. Tu jest taka bluza Stranger Things. Dla wszystkich fanów Stranger Things jest z napisem. Tutaj jest koszulka Backstreet Boys. Backstreet Boys. Tu jest jeszcze jedna bluza z napisem Atlanta w takim kolorze zielonym. Trochę przekłamuje ten kolor, bo on jest taki groszkowy bardzo. Oczywiście paseczki. Paseczków nie mogło zabraknąć i spodnie dresowe. Więc takie dresiki na sportowo. Czy ja powiedziałabym, że do chodzenia po domu, tak po prostu do noszenia się na sportowo, do spodni na wiosnę, takie piękne kolory, więc jedno zamówionko tak wygląda. Z tego zamówienia jest jeszcze marynara, różowa marynara, a tu jest drugie zamówienie z Zalando i tutaj mam taki różowy płaszczyk z takiego właśnie też ala dresu. Tutaj jest już szaleństwo, czyli piękna, piękna sukienka. Tutaj jest takie coś. Zielona ramoneska. No ten kolor to jest szałowy, więc dużo, dużo ubrań w tym kolorze było. Tutaj jest sweterek też w podobnym kolorze. Sweterek niebieski. No cudowne te kolory. Cudowne te kolory. Ja już się doczekać nie mogę wiosny. No i spodnie, więc to wszystko będzie mierzone, to wszystko będzie sprawdzane. Takie zamówionka. Jedno zamówionko z C&A, drugie z Zalando. A ja dzisiaj na chwileczkę byłam jeszcze w przychodni, pokuli mnie. Zawsze mnie kują tutaj na dłoni. Robiłam sobie badania, po prostu krew, więc tak od czasu do czasu sobie biegam do tej przychodni na badania.
I cóż, chciałam zacząć taką małą dyskusję na temat jeszcze wakacji. A już skończyłam temat wakacji, jakby mogę Wam powiedzieć, że mamy całą ekipę. Mogę Wam powiedzieć, że jedziemy do Czarnogóry. Ja wiem, <laughs> ja wiem, ale Czarnogóra is calling and I must go, po prostu. Czarnogóra dzwoni do mnie i ja <laughs> muszę jechać. Tym razem też jedzie moja mama z nami, więc na pierwszy raz jedzie do Czarnogóry, znajomi nasi też jadą, z rodziny mojego męża też jadą, więc stwierdziliśmy, że kurczę, jeżeli tyle osób chce jechać z nami, znajomych, to najfajniej ich zabrać właśnie do Czarnogóry, pokazać im ten kraj. Znamy go bardzo dobrze już, więc będzie super, będzie coś, co już było, będą klasyki, ale będą też nowości, nowe rzeczy, więc wybieramy się i słuchajcie, to co wam muszę powiedzieć, to co było dla mnie wielkim wyzwaniem. Teraz już wam mogę powiedzieć, mamy całą ekipę, mamy praktycznie cały wyjazd zaplanowany, to w tym roku wybieramy się na te wakacje w ilości osób 17. Jedzie nas 17 osób i jedziemy dwoma busami. Jedziemy na dwa busy, właśnie takie typu Renault Trafic. I wszystko mam zaplanowane, noclegi po drodze, gdzie będziemy mieszkać, wszystko, wszystko, wszystko jest. Ale podczas tego wyszukiwania, podczas wyszukiwania noclegów, podczas ogarniania ekipy, pojawiły się takie informacje, żebym podała, gdzie mieszkamy, żebym podała namiary, żebym podała konkretnie, nawet jeden pan mi napisał, żebym napisała mu namiary, gdzie mieszkamy, namiary na te mieszkania, namiary na skąd mamy busy i w ogóle ceny. W ogóle ceny, żebym mu podała, żeby on miał cały komplet, cały pakiet informacji. Ja tak myślę, no kurczę, ludzie są niepoważni. No ludzie są niepoważni. Wystarczy sobie po prostu wklepać w Google pewne informacje, wyszukać i mieć. I to też jest, ja też, tego też mi nikt nie podał na tacy. Ja nad tym spędziłam, no muszę wam powiedzieć, że dobre 3 tygodnie. Dobre 3 tygodnie na wyszukiwaniu takich miejscówek, żebyśmy się zmieścili wszyscy, bo mieścimy się wszyscy w jednym domu, w jednym i drugim, bo oczywiście jedziemy na dwie miejscówki. No i to było dla mnie wyzwanie i teraz ja po prostu komuś podam dane i od razu może cenę i może jeszcze co? Jeszcze <laughs> może co? Wszystko w internecie, wystarczy sobie wklepać, poszukać, znaleźć lokalizację, booking, nie booking, no po prostu potąd jest różnych stronek, więc dlatego zawsze mnie denerwują tacy ludzie na grupach. Nie wiem, Może wy jesteście takimi osobami, ja nie, na pewno nie jestem taką osobą, która wypisuje na przykład na grupie podróżniczej, że szukam noclegu w tym i w tym terminie dla tylu, dla tylu osób. I oni czekają. I oni czekają na ofertę, aż ktoś im ofertę podeśle, aż ktoś im podeśle coś fajnego. To samo się tyczy grup sprzedażowych ciuchowych. Ktoś pisze, a szukam takiej, takiej sukienki w kolorze czerwonym na wesele, podsyłać mi swoje oferty. Chodzi o na przykład vintage'owe rzeczy, takie z drugiej ręki. No kurde, no szukaj, no szukaj, po to masz lupkę, po to masz po prostu tą całą grupę i takie, na tym to polega, żeby właśnie szperać, żeby kombinować, żeby znaleźć takie miejscówki, takie ubrania, a nie żeby ktoś ci to podawał na tacy, więc ja nigdy nie podaję tych noclegów wcześniej, nigdy się nie dzielę cenami. Cena podana dla mnie jest taka, dla ciebie jest inna i później ktoś może mieć jakieś pretensje. Absolutnie, absolutnie nie. Proszę sobie samemu napisać, proszę się samemu dopytać, jakie ty masz wymagania, jakie ty masz potrzeby. Ja możliwe, że mam inne. Ja się w takie coś absolutnie nie bawię. W każdym razie oczywiście namiary dla was będą podane, jak pojedziemy, jak będziemy, jak już wrócimy, jak będą dodawane vlogi wakacyjne, wyjazdowe, no to wtedy będziecie miały oczywiście wszystkie informacje w opisie, gdzie byliśmy, co robiliśmy, jak to wszystko wyglądało. Z wami się zawsze tutaj takimi sprawami podzielę, ale nie, kiedy jeszcze tam nie byłam, po pierwsze, nie wiem, czy mogę zarekomendować, nie wiem, czy mogę polecić, no i tak, no. My się tak troszeczkę bardziej znamy jednak, no nie? My się tak, mamy tutaj jeszcze jakiś kontakt, mamy tutaj jakąś więź, więc ja tutaj was uważam za znajome, za bardzo dobre znajome, którymi mogę się z wami podzielić moimi informacjami, moim know-how. A pisze do mnie nieznajoma osoba, obcy koleś i podaj mi namiary na wszystko, bo on też chce taką sobie i wyprawę zorganizować i ja mu powiem, gdzie wypożyczam samochody, ja mu powiem, gdzie mamy noclegi, wszystko. On sobie zrobi taką, bo on też chce taką sobie, no, taki wypad. A skąd jesteś, chłopie? Skąd jesteś jeszcze, chłopie? Bo ja ci powiem, że mamy samochody z Krakowa wypożyczone, a ty na przykład jesteś z Poznania. No i co ci z tej informacji? No więc to jest takie coś. Więc tak wam tutaj powiedziałam, gdzie jedziemy na wakacje, znowu Czarnogóra. Znowu Czarnogóra. Ja tam mogę jeździć. Ja tam mogę jeździć co roku. To jest to miejsce, do którego lubię wracać i chcę wracać.
Let's get this one thing clear. You should know you're looking at a self-made woman. You should know I got nothing for free.